Hej, hej, kochani. Dzisiaj troszeczkę normalności wprowadzę i moją misję uspokajania będę kontynuować. Widzę sens takich działań. Dajcie już spokój z tą wojną. W Polsce żadnej wojny nie będzie. Światowej też nie będzie. Będą jakieś takie zarzewia konfliktu i straszenia naprzemienne, żeby tutaj przeforsować określone biznesy, doprowadzić do zamknięcia planu, wdrożyć Zielony Ład, inne koncepcje, które mają na celu automatyzację, robotyzację szeregu różnych krajów. Polska będzie taka troszeczkę bardziej azjatycka, mam wrażenie, jeszcze trochę. Mamy tu napływ i Koreańczyków z południa, i Chińczyków, i nie chodzi o mieszkańców, bo akurat zasiedlają nas konkretni imigranci. Natomiast mówię teraz o biznesie, o tym wielkim biznesie, który będzie na tym takim froncie gospodarczym walczył z korporacjami amerykańskimi. Co z tego wyjdzie, to się będziemy tutaj przyglądać. Natomiast nie dajmy się zwariować. Więcej spokoju, opanowania i właśnie może przedsiębiorczości. Szukać sobie w każdych warunkach możliwości rozwojowych, bo w każdych warunkach są, w każdych. A dzisiaj troszeczkę mistycznie porozmawiamy sobie o czwórce kielichów. Dlaczego mistyczna czwórka kielichów, karta dość szczególna, w tarocie niedoceniana, mam wrażenie. Czytanie jest troszeczkę dla Moniki, tylko troszeczkę, dlatego że robię publicznie ten odczyt, właściwie nie odczyt, taką pogadankę na temat czwórki kielichów. Już tak się przyzwyczaiłam do stosowania tego terminu odczyt, rozkład, a dzisiaj żadnych kart rozkładać nie będę, tylko opowiem o mistycyzmie tej karty, o czwórce kielichów, o takiej energii, która jest utożsamiana tradycyjnie w tarocie z takim ładowaniem akumulatorów, z takim momentem zatrzymania, pewną tęsknotą i emocjonalną, i duchową za tak zwanym lepszym światem. Bardzo mi ta energia też pasuje do snów Moniki, bo Monika po śnieniu wyciąga karty tarota i sobie jeszcze dopowiada, próbując ten sen lepiej zinterpretować. I dwa razy, pamiętasz, Moniko, ta czwórka kielichów ci wypadła i obiecałam ci dzisiaj właśnie, to znaczy nie dzisiaj, obiecałam ci kiedyś tam już dosyć dawno opowiedzieć trochę więcej o tej energii, tego schodzenia do rdzenia.
To jest taka próba połączenia tego, co nieświadome, z tym, co jest świadome. I właśnie tutaj energią nieświadomości jest ta woda, jest ten krab, taki skorupiak, który w razie niebezpieczeństwa się do tej skorupy chowa, próbuje się oddzielać, bo tu jest taka granica światów między lądem a morzem. Tu często się zastanawiamy, co nam jeszcze zostało na tym świecie, jeżeli stracę wszystko. Jak mogę się stabilizować? Mogę się stabilizować. Mogę się stabilizować w takiej przynależności, bo czwórka to jest energia przynależności. Kiedy wszystko stracę, to już nic nie będzie, czy na tej plaży, czy pustyni. Odkryję swoją tożsamość, dokonam przemiany duchowej. Oczywiście, że tak, dlatego tutaj, jeżeli odwróci się to wszystko, co cesarskie, bo czwórka to emanacja cesarstwa, wszystko, co cesarskie, oddałem cesarzowi, wszystko, co ziemskie na tej ziemi zrealizowałem, bądź realizuję, to pozostaje nam druga strona medalu. To, co boskie, oddaję Bogu, prawda? I tu właśnie jest ta energia tego stateczku, który nadpływa. Takie przekierowanie z zewnętrza do wnętrza, bardziej właśnie do tej energii nieświadomej, która oczywiście przechowuje różne lęki, ale też powoduje, że my tutaj poprzez taki symboliczny sens przemiany, straty, bo tu wszystko widać się wylało, czyli cierpienia w coś, co nam to cierpienie objaśni, mamy szansę wejść w nową fazę, nie? Wiadomo, że za chwilę po czwórce będzie piątka, czyli wielka rewolucja, a po piątce szóstka, czyli znowu harmonia i pokój. Dlaczego cztery kielichy? <clears throat> To jest takie odniesienie do cudów w Kanie Galilejskiej, do wieczerzy paschalnych również, dlatego że podczas wieczerzy paschalnych Żydzi właśnie pili te cztery kielichy wina, które symbolizują pierwszy kielich uświęcenie, drugi oczyszczenie, trzeci błogosławieństwo, a czwarty radość. Więc tutaj właśnie jest taka pokazana w tej mistycznej energii symbolika czwórcy. To jest cykl przemiany świadomości. I właśnie czwórka kielichów mówi o przemianie świadomości. To uświęcenie to jest po prostu objęcie całości. Uświęceniu Monika co robi? Wyzwala się z ograniczeń. Wznosi się na poziom ducha. Mówi, to co ziemskie już mi nie wystarcza.
Znakiem uświęcenia jest czterokrotne powtarzanie tej samej czynności. I tu zachodzi przemiana. Zachodzi przemiana, wyznacza na nowo granice, ale wewnątrz nas. Tej przemiany czasami na zewnątrz w ogóle nie widać. On dalej tu siedzi. On dalej tu siedzi. Za chwilę znika, już go nie ma, bo wsiadł na ten statek i popłynął. Zaszła w nim przemiana wewnętrzna. Drugi kielich z oczyszczeniem pozwala przejść właśnie ze stanu ciała, bo tego ciała tu już nie ma, do stanu świadomości siebie i ducha. I tutaj nastąpi taka integracja na poziomie wyższym, czyli człowiek po prostu staje się godnym do przyjęcia błogosławieństwa, czyli kielicha numer 3. Prawda? Przychodzi błogosławieństwo. W kielichu numer 3 jest błogosławieństwo, czyli co? Natchnienie, na które on czeka. Również łaska. Natchnienie i łaska jest oczywiście nagrodą. Człowiek wtedy czuje się, spożywając ten trzeci kielich, po prostu nagrodzony. Tak? Daje mu to poczucie szczęścia. Jak on już jest szczęśliwy, to on już się tutaj nie martwi, tylko on wsiada i płynie dalej, bądź zmienia kolejny port, dlatego że wie, że idzie we właściwym kierunku i to go cieszy. I od błogosławieństwa do radości. Czwarty kielich to jest kielich z radością, czyli ja tutaj odczuwam szczęście, bo cieszy mnie mój proces przemiany. To mnie martwiło na początku. Nie bardzo wiedziałam, co się ze mną dzieje. Tu już wiem. Druga strona medalu. Manifestacja. Od czasu do czasu jeszcze mam jakieś takie smuteczki w tej czwórce kielichów odnośnie pewnych fragmentów rzeczywistości, ale na tym najgłębszym poziomie, tym takim najgłębszym poziomie odczuwania egzystencji, człowiek jest tu radosny. Tutaj wiemy i czujemy, że po prostu uczestniczymy duchowo w jakimś większym projekcie życia. I właśnie takie jest tutaj przesłanie tej energii, że tu jest coś więcej niż obejmuje mój wzrok. Tutaj widzę tylko to, co mój wzrok obejmie. Tutaj już nie ma tego człowieka, dlatego że nastąpiło przeistoczenie, tak? Woda jest nie tylko wodą. Ta woda tutaj Wzmacnia, ona rozwija sferę duchową. I te cztery kielichy to są właśnie też cztery strony świata, stąd ta podróż tym statkiem <clears throat> po świecie. To są cztery etapy cyklu przemiany, cztery fazy procesu inicjacyjnego właśnie. Także tu mamy właśnie taką terapię. Więc jak ta karta wypada jako rada, to zazwyczaj jest powiedziane tak: rozpocznij terapię przemiany siebie od oczyszczenia. Trzeba wyznać cierpienie, osobiście doświadczyć tego bólu. Taka forma katarzis, oczyszczenia, prawda? I tutaj spotyka się świadomość z nieświadomością, a raczej takie uwolnienie od nieświadomości indywidualnej, czyli zdjęcie zasłony z tych mechanizmów obronnych. I w tym procesie jest ważna obecność świadka. Ten człowiek tutaj się przygląda, tu już nie ma świadka, tu już nie ma, tu już się zintegrowało wszystko. Natomiast tutaj jeszcze potrzebny jest ten świadek, który patrzy na te cztery kielichy. Dlaczego? Bo on tu dba o to, żeby ten dialog pomiędzy właśnie tymi etapami był bardzo szczery. Ten świadek, będąc tutaj na brzegu, on też chroni przed potopem takim ze strony nieświadomości, nie? <clears throat> Zbyt wiele cierpienia może być tutaj groźne i w takim sensie symbolicznym i dosłownym. No i później są trzy kolejne fazy terapii, czyli jest to objaśnienie cierpienia, dalej edukacja i uczenie się nowych zachowań, nie? Czyli wchodzimy w fazę takiej nowej integracji określanej jako odrodzenie. I tu jest ta granica między wodą a piaskiem, to jest granica między wyobraźnią a rzeczywistością. Tu jest rzeczywistość na tym piasku, woda to jest ta energia wyobraźni. I ta granica u człowieka, ona jest zawsze bardzo subtelna, prawda? Granica musi być elastyczna, ta czwórka musi być bardzo elastyczna, dlatego że czwórka może być zabetonowana i wtedy woda nigdy nie zamieni się w wino, nie będzie tej twojej przemiany wewnętrznej. A z kolei kiedy ta granica całkowicie by zniknęła, to wtedy woda się z tym winem zmiesza, to wino będzie rozwodnione i też nie dojdzie do przemiany, nie? Dlatego tutaj właśnie bardzo ważne jest to wyrażenie się w emocjach, w tym przeżyciu uczuciowym, stąd właśnie kieliszki. I kielich uświęcenia pozwala po prostu odkryć siebie. I dlatego jak tam miałaś ten sen, Moniko, i zadawałaś pytania, czwórka kielichów ci objaśniała sens uświęcenia, nie? Czyli ty odkrywasz. Czwórka kielichów zawsze mówi, ja jestem w fazie odkrywania siebie. Moja samoświadomość wzrasta. Najsilniejszym bodźcem tego doświadczenia jest uwaga po prostu najbliższej wspólnoty, nie? Czyli potrzebuję tutaj ludzi wokół siebie. Dlatego ten człowiek tęskni za wspólnotą. I tu musi być ten świadek, bądź on sam wchodzi w rolę świadka, dlatego że świadkując tej przemianie, widzi, jak bliska mu osoba wychodzi ze stanu cierpienia, a wchodzi w stan ulgi. I właśnie ten kielich oczyszczenia to jest taka ulga. Pozbycie się tego zbędnego bagażu, nie? Czyli <clears throat> później mamy właśnie ten kolejny kielich, czyli kielich po tym uświęceniu i oczyszczeniu, kielich błogosławieństwa. I tu jest najciekawiej, bo wtedy mamy tutaj takie wezwanie do wyboru misji życiowej, nie? Moja misja życiowa, to jest moje nowe odkrycie. Tutaj ruszam w ten świat. Tu już wypiłem kielich błogosławieństwa. Odkrywam, nie? Odkrywam. Wchodzę na drogę bohatera, <clears throat> bo tutaj już wsiadając na ten statek, odkrywając misję, po prostu wchodzę w rolę bohatera. Udaję się na bezludną wyspę. Udaję się na bezludną wyspę, ale czy na pewno? Tutaj byłem już na tej bezludnej wyspie. Już nie chcę. Ja już nie chcę, nie chcę. Zmieniam plan. W trakcie podróży mówię sobie, w sumie to ta bezludna wyspa nie da mi spełnienia. Poznam siebie najlepiej jak potrafię. Właściwie już to robię, już to się dzieje, ale przecież ja muszę działać w świecie. To znaczy muszę wchodzić w interakcję z drugim człowiekiem. Wypić kielich kolejny, kielich radości. Ten kielich nieba, dopełnienia, spotkać się nie tylko ze sobą, ale z drugim człowiekiem, prawda? To będzie dla mnie bardzo ważne. Czyli mamy tutaj kilka rzeczy, już tak reasumując. Czwórka kielichów łączy nam energię samoświadomości, właściwie wgląd, uwolnienie z toksycznych przeżyć, destruktywnych tych nawyków, że ja sam sobie wystarczam i świadomość takiej drogi życiowej i sensu misji, prawda? No i ostatni etap duchowej radości z tego wszystkiego, która wieńczy po prostu te wszystkie etapy, które były wcześniej. I to jest właściwie taka <clears throat> recepcja właśnie tego chrystusowego nauczania, czwórka kielichów, i jednocześnie właśnie jest to taka przestrzeń, która właśnie mówi, jak ten stan zatrzymania, może jakiejś takiej, w sumie takiego obrazu pokory, bo tutaj to zatrzymanie przesiąga pewna pokora, I ostatecznie dochodzę do rdzenia, czyli poprzez kolejny etap śmierci na krzyżu symboliczny, do zrozumienia właśnie tego zmartwychwstania. I tu w pełni właściwie zmartwychwstaje. Czwarty kielich, kielich radości, jest radością, którą buduje we wspólnocie i wokół wspólnoty. I może właśnie dlatego ta czwórka kielichów tak często ci wypada, bo w ogóle może chodzi o jakąś taką konieczność, a może jednocześnie trudność, jedno i drugie, budowania wspólnoty. Tyle. Krótki taki przekaz, właściwie nie przekaz, ja z tym przekazem mam to już tak z przyzwyczajenia. Po prostu taka krótka opowieść o tej nostalgicznej czwórce kielichów, energii bardzo, bardzo takiej mistycznej, energii głębokiej, energii, która wydaje się być często interpretowana jako pewien rodzaj zamknięcia, ewentualnie w cieniu otwarcia i tyle. Natomiast tutaj ta energia bardzo żyje. Ona taka jest bardzo, bardzo żywotna. To wygląda statycznie, ale sam proces przemiany jest bardzo taki żywotny, dlatego że on tutaj powoduje największą radość, jaka tylko może być przez człowieka odczuwana. Czyli niby tutaj jest na tej karcie głęboki smutek, jakaś nostalgia, jakaś tęsknota, ale de facto jest to energia, która przemienia się w największą możliwą radość, nie? Więc warto po prostu tutaj mieć taką wizję nieco szerszą na temat tej szczególnej karty w tarocie. Myślę, że z chęcią i z przyjemnością posłuchaliście tych kilku słów, takiej bardzo krótkiej opowieści, charakterystyki właśnie o tej karcie, która często jest tak traktowana w taki sposób, taka nuda, tak tu strasznie wieje nudą, nie? Tak tu strasznie wieje nudą, a ja bym powiedziała, że kiedy coś przestaje być nudne, a staje się głębokie, to jest taki moment wydoroślenia. Wydoroślenia. Że nie mamy tu już tej substancji zastępczej, wody, tylko mamy po prostu prawdziwe wino. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Monikę i wszystkich innych słuchaczy i widzów mojego kanału. Pa, pa!